Dzień dobry. Witam Państwa na konferencji prasowej po posiedzeniu Parlamentarnego Zespołu do Spraw Partnerstwa Publiczno-Prywatnego, które odbyło się pod hasłem Rola partnerstwa publiczno-prywatnego na przykładzie systemu ochrony zdrowia w Polsce, dobre praktyki i transfer wiedzy. W konferencji biorą udział przewodnicząca zespołu senator Agnieszka Gorgoń-Komor, przedstawiciele medycyny prywatnej Barbara Kopeć i Paweł Łangowski oraz dyrektor Szpitala Bielańskiego w Warszawie Dorota Gałczyńska. Bardzo proszę panią przewodniczącą zespołu o zabranie głosu.
Witam serdecznie Państwa na konferencji prasowej po naszym burzliwym zespole. Cieszę się, że dyskusja odbyła się w takiej atmosferze, bo temat jest niezwykle ważny. To partnerstwo publiczno-prywatne było obecne w naszym życiu, nie tylko w ochronie zdrowia. Stąd zespół ma szeroki przekrój swojej działalności, ale dzisiaj zajmowaliśmy się ochroną zdrowia i określaliśmy swoje cele i wyzwania na najbliższą przyszłość. Wszyscy są ważni w tym, żeby ratować życie ludzkie, zarówno partnerzy prywatni, którzy w znacznej mierze zabezpieczają potrzeby zdrowotne w aż w osiemdziesięciu procentach, ale też musimy współpracować z medycyną publiczną i w oparciu o środki publiczne, aby jak najlepiej te środki publiczne były wydatkowane, a nasi pacjenci mieli jak najlepszą pomoc. Dziękuję bardzo i oddaję głos naszym gościom.
Dziękuję i proszę o zabranie głosu panią Barbarę Kopeć.
Bardzo się cieszymy, że możemy się spotkać w Senacie, że możemy brać udział w pracach takiego zespołu. Pracodawcy medycyny prywatnej działających w ramach pracodawców R P są gotowi do współpracy. Chcemy, żeby system oparty o medycynę publiczną i medycynę niepubliczną rozwijał się dla dobra pacjenta, ale także dla naszych firm, dla naszych szpitali i dla naszych wszystkich podmiotów medycznych. Bardzo się cieszymy, dziękujemy pani senator za inicjatywę i myślę, że to będą kolejne bardzo burzliwe obrady.
Dziękuję i przekazuję głos panu Pawłowi Łangowskiemu.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za głos. Jako pracodawcy medycyny prywatnej wierzymy w to, że jest wiele obszarów, w których możemy aktywnie wspierać system publiczny i wymienić, wymieniać się tymi doświadczeniami. Wierzymy w to, że obszary takich jak cyfryzacja ochrony zdrowia, lepszy dostęp do świadczeń czy bardziej efektywne dyskusje na temat tego, jaki powinien być poziom finansowania tych świadczeń, tego typu zespoły, jak właśnie ten powołany przez panią senator, jest tego, do tego doskonałą platformą i miejscem. Nadchodząca legislacja europejska, która przed nami, implementacja ich do polskiego systemu prawnego, to jeden z obszarów, które z pewnością chcielibyśmy także rozwijać, jeśli chodzi o partnerstwo publiczno-prywatne. I warto pamiętać, że pacjent i to, w jakim tempie i w jakiej jakości dostanie świadczenie, jest wspólną misją zarówno partnerów publicznych, jak i prywatnych. Bardzo dziękujemy jeszcze raz za tę inicjatywę.
Dziękuję i proszę o zabranie głosu panią dyrektor Dorotę Gałczyńską.
Dorota Gałczyńska-Zych. Ja rzeczywiście reprezentuję sektor publiczny i bardzo się cieszę, że po latach przeciwstawiania sobie sektora prywatnego i publicznego zaczynamy dyskusję na nowo. Jest wiele do zrobienia, głównie w opiece przedszpitalnej i poszpitalnej. Nakreśliliśmy dzisiaj bardzo dużo spraw i kierunków, którym zespół powinien się zająć. Myślę, że to jest dobry dzień dla medycyny. Dziękuję, pani senator.
Dziękuję. Czy są pytania? Jeśli nie ma pytań, to bardzo Państwu dziękujemy za udział w konferencji. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.